Kuba Sienkiewicz zostal zapytany o swiadome cierpienia pacjenta. Jego odpowiedz moze wielu zaskoczyc. Kuba Sienkiewicz to nie tylko wybitny artysta i lider zespolu Elektryczne Gitary, ale przede wszystkim lekarz. W swojej medycznej karierze postawil na neurologię. W najnowszym wywiadzie otworzyl się na temat eutanazji i sytuacji, gdy pacjent dowiaduje się, że nie ma dla niego już żadnego medycznego ratunku. Sienkiewicz powiedział wprost, jak sam chciałby w takiej sytuacji odejść z tego świata. Kuba Sienkiewicz wielokrotnie był świadkiem, gdy chorzy dostawali informację, że nie zostało im już wiele życia. Część z nich mimo wszystko postawi na działanie, szukanie innych źródeł leczenia. A inni oddaje się w praktykowaniu wiary, czy medytacji. Różaniec można zastąpić medytacja, ale przekuz w działanie. Niektórzy sytuacje ostatniego roku życia ćwicza hipotetycznie, ale wczuwają się prawdziwie. Wobec realnego końca jednym z możliwych wyborów jest przestać się oszukiwać. Co może oznaczać mocne poczucie obecności Boga albo odkrycie, że go nie ma, stwierdził Kuba Sienkiewicz w rozmowie z Polityka. W Polsce eutanazja jest niedozwolona. Jednak powszechnie stosowana praktyka jest ta związana z odstąpieniem od dalszego leczenia, gdy wiadomo, że pacjenta nie da się uratować. Przecież praktyka lekarska na oddziale intensywnej opieki czy nawet na neurologii, gdzie pracowałem, jest jasna, prowadzimy terapię do etapu, kiedy ma ona jeszcze sens. Nieetyczne jest jej przedłużanie i stosowanie terapii uporczywej, a więc leczenia wbrew faktom i stanowi pacjenta. A czym jest zaprzestanie uporczywej terapii jak nie eutanazja właśnie? Tylko wykonana w innych warunkach i nieco innymi metodami. Sam to zresztą robiłem. Dodał Sienkiewicz. Jednocześnie zadano mu pytanie, czy był świadkiem, że kto z personelu medycznego podał świadomie umierającemu pacjentowi śmiertelna dawkę morfiny. Po to, żeby zakończyć jego cierpienie. Odpowiedź Sienkiewicza zaskakuje. Sam bym chciał mieć w takiej sytuacji przedawkowana morfinę. Znany muzyk pójdzie w kamasze. Dostał kartę mobilizacyjną. Co o tym myśli? Koniec walki o spadek po Krystynie Sienkiewicz. Rodzina kłóciła się o pieniądze, sąd wydał rozstrzygnięcie.